To jakiej sukni szukamy?
No trochę bardziej klasyczną. Bardzo mi się podobają satynowe spódnice. Jeżeli na dole rzeczywiście jest gładka i taka zwykła, to na górze musi się coś dziać. Jak chodzę na wesela, to każda panna młoda ma tiulowy dół i koronkową górę. Zero zaskoczenia, zero wow, jak się widzi taką pannę młodą, więc no to, to rzeczywiście musi być coś oryginalnego.
Nie bez powodu najpopularniejsze są właśnie doły tiulowe i góry koronkowe, bo są najpiękniejsze.
Ja w pierwszej chwili pomyślałam sobie o zupełnie innej sukni, bardziej lejąca, z odkrytymi plecami.
Prosta, taka w linię A, z takim lekkim jakimś twistem, ozdobą, to będzie okej.
To się nie zdarza często, że panna młoda odcina się od najnowszych trendów. Dzisiaj stawiamy na klasykę. Pierwsze propozycje dla ciebie. Tu mamy mocno marszczoną spódnicę, gorsetową górę i bufiaste rękawy.
A ja mam dla ciebie satynową suknię, piękne drapowania i opadające rękawki. I zobacz jeszcze, suknia ma rozcięcie.
A jeśli będą miały za mało blasku, to możemy im dodać
No i tego mi brakowało właśnie.
W postaci tych pasków.
Chyba się na tą zdecyduję. To rozcięcie na nodze, petarda. O ja, ale mega. I to rozcięcie, ale jest super. Podoba mi się bardzo.
Czy to jest taka klasyka, której oczekiwałaś?
Tak, aczkolwiek coś błyszczącego bym dodała jeszcze.
No to teraz czas na błysk.
O matko.
Może być taki pasek, taki konkretny, bardzo błyszczący, ale możemy dodać bardziej subtelny.
No jest konkretny. To jest lepsze. To jest to. Czuję się w tej sukience super. Tak właśnie dostojnie.
Wow.
Wow.
Gwiazda.
Idealna. Jest wszystko, są ramionka i jest złoty pasek, prosta suknia satynowa.
No.
Jezu, aż mam gęsią skórkę.
Nie wiem, jak będzie do tańca, że tak powiem, bo jest jednak trend, ale, ale
Będzie, będzie,
Wow, i jeszcze
ta rozpięta
pokaż tutaj.
no, no,
nóżka to jest to.
Super.
to jest to.
Ale co, ale co ksiądz na to?
Nóżka to jest to.
Wow.
Nie, oj, tam ksiądz.
A kto by tam go pytał?
<laughs> Tak.
Wieśkowi zależy na tym, żeby godnie zastąpić zmarłego tatę Ewy.
Cała góra jest dla mnie super, tak? Ale w dół uważam, że to jest za ciężkie, będzie jej za gorąco.
Mało się dzieje, uważam troszkę jednak. Ta koronka gdzieś tam by pasowała, myślę. Mam nadzieję, że jeszcze zobaczymy dzisiaj jakąś koronkę delikatną.
Szczerze mówiąc, średnio nawet jego zdanie biorę pod uwagę, bo wiem, że on zawsze mi robi na złość.
Dobrze by było porównać coś teraz bardziej strojnego, że może to nam pozwoli zobaczyć tą różnicę i się bardziej przekonamy do jednej wersji, a najlepiej jakieś połączenie, że dół będzie prosty, gładki, a może góra zdobna, która nam jeszcze doda tutaj takiej ekstrawagancji bardziej, więc...
Mm.